Pokażę Wam, jak zawinąć rolkę sushi. My na jednej tacce mieliśmy surowe, a na drugiej mieliśmy taką wersję dla dzieci i kobiet w ciąży, czyli obrobione termicznie. Połóż nori matową stroną do góry i weź trochę ryżu, tak żeby móc go rozłożyć na listku. Możesz to zrobić wprawnie, biorąc dużą kulkę i rozkładając po prostu po całości, albo tak jak my, biorąc to po trochu. Jeżeli robisz to taką wersją niewprawionej ręki, po prostu postaw sobie miseczkę z wodą obok i od czasu do czasu zamocz palce, wtedy ryż nie będzie tak bardzo kleił się do palców i pójdzie Ci to dużo sprawniej. Układając ryż, pamiętaj, żeby zostawić taki półtora, dwucentymetrowy pasek bez położonego ryżu. To będzie potrzebne przy zawijaniu rolki. To, co włożysz do środka, to już jest Twoja indywidualna sprawa. My w takich podstawowych rolkach, które robimy zawsze, mamy serek typu Philadelphia. W naszym przypadku to jest ten biały Twój smak. Oprócz serka zazwyczaj dajemy jeszcze odrobinę wasabi, rozsmarowujemy z serkiem. Na to dodajemy właśnie rybkę, tym razem jest to grillowany łosoś, takie całkiem spore kawałki, jak widzicie. Dla słodyczy mango. Mango ląduje w prawie każdej rolce u nas, uwielbiamy je. Dodatki układaj od strony, gdzie masz więcej ryżu. Można byłoby dorzucić jeszcze awokado albo rzodkiew marynowaną, ale my w tym przypadku w tej rolce dodamy ogóreczka, szczypiorek, no i tykwę. No i będziemy zawijać. Łapiemy matę z nori i pomagając sobie palcami wciskamy dodatki do środka. Jak już zawiniemy, to musimy przycisnąć troszeczkę, żeby było takie bardziej skondensowane. I teraz przecieramy wodą, odrobiną dosłownie, ten listek nori, który nie był pokryty ryżem. Znowuż zawijamy do końca i tym razem ściskamy już tak porządnie. Zobaczcie, mamy całkiem fajną rolkę. Przed rozpoczęciem krojenia dobrze zanurzyć nóż w misce z wodą i przetrzeć sobie ręcznikiem papierowym. Tak naprawdę dobrze jest to zrobić nawet w trakcie krojenia, gdzieś w połowie rolki. Bardzo ważna rzecz, bez której krojenie rolek nie wyjdzie. Pamiętajcie, że zawsze te końcówki, które są, pierwsza i ostatnia, są dla osób, które kroją. One nie idą na talerz. Jak nie zjesz końcówek, to sushi nie wyjdzie.